Dzień dobry, proszę Państwa, dzisiaj znajdujemy się w województwie warmińsko-mazurskim, nieopodal Iławy, na zbiorze plantacji rzepaku ozimego. Rzepak ozimy siany był 20 sierpnia w zeszłym roku. Dzisiaj mamy 13 sierpnia, czyli można powiedzieć, że praktycznie rzepak na tym polu stał, czy też rósł prawie cały rok. Na tą chwilę, proszę Państwa, mógłby on jeszcze stać, ale na dzisiaj wieczorem, ewentualnie na jutro zapowiadają załamanie pogody. W związku z tym gospodarstwo tutaj stwierdziło, że musimy kosić tą plantację, bo może być różnie. Proszę Państwa, rzepak odmiany Adwokat, uprawiany na klasie 4A, 4B. Zobaczcie Państwo na zdrowotność tej odmiany. Za chwilkę pokażemy Państwu ściernisko, ale przed ścierniskiem proszę Państwa zobaczyć, jeszcze są zielone łuszczyny. Nie ma w ogóle, można powiedzieć, strat osypywania się nasion. Nic tutaj nie pokiełkowało, nie ma żadnego poszycia z osypanego rzepaku. Na domiar tego wszystkiego mogę Państwu powiedzieć, że ostatni zabieg agrotechniczny w tym rzepaku to był zabieg na taki troszkę pełnią, czy też mocno opóźnione opadanie płatków i na dzień dzisiejszy, proszę Państwa, nie było żadnego zabiegu na desykację i nie było żadnego zabiegu na sklejanie łuszczyn. Czyli tutaj można powiedzieć, że ta odporność odmiany na osypywanie się nasion z łuszczyn, widzicie Państwo, że ona jest. LG Adwokat, proszę Państwa, z genem odporności RNM7, jeżeli chodzi o suchą zgniznę kapustnych, o dobrą, czy też bardzo dobrą odporność na wertycyliozę i szarą pleśń. Na dowód tego, proszę Państwa, zerknijcie Państwo sobie tak naprawdę na ściernisko, jakie jest zielone, tak? Widzicie Państwo, nie ma w ogóle infekcji suchej zgnilizny kapustnych. Zabieg też był dobrze trafiony, jeżeli chodzi o chowacza i naprawdę łan, tak jak Państwo widzicie, jest bardzo zdrowy. Proszę Państwa, mamy to, żniwa skończone, rzepak jako ostatni w gospodarstwie skoszony, odmiana Adwokat 46 820, plon zważony co do grama z 9 hektarów, no to proszę Państwa, średni wynik 5,2 z malutkim ogonkiem. Proszę Państwa, dziękuję ślicznie, pogody życzę do nowych siewów rzepaku.
Jesteśmy blisko rolnika, otwieramy kolejne oddziały, doradzamy na polu i uczciwie proponujemy rozwiązania najlepsze dla rolnika. BayWa Agro Polska.